Chyba zwalić konia chcę, ugłaskać, pogłaskać i spuścić się. Wytrysnąć mocną spermioną spermą jak spermiarz. Daleko o. Pierwszy raz koniasa, tak, zwaliłem, gdy miałem 8 lat, sperma się lała i trochę tryskała. Ale dałem radę. Oj, dupy też dałem. A teraz opowiem wam, jak puściłem kiedyś się, zostałem wtedy zgwałcony, oj jakże było przyjemniej, wyjebałem go w dupę. W dupę. Konia sobie zwaliłem. Kupę sobie strzeliłem, na dziwkę się spuściłem, geja przeleciałem, lesbijce zrobiłem palcowe, zjadłem kupę, wylizałem dupę kotu, wylizałem dupę małpce, przelizałem dupę lalce, przeorałem cipę matce, wsadziłem tacie w dupę pałkę, oj tak, tak, oj tak. Oj tak, tak, oj tak.